Hej, witam serdecznie. W tym filmie pokażę kilka fajnych ćwiczeń z jogi twarzy, dzięki którym pozbędziecie się kurzych łapek. Kurze łapki są to zmarszczki tutaj w kącikach oczu. Powstają od nadmiernej mimiki, czyli jeżeli często się śmiejemy, no ja się często śmieję, więc te zmarszczki u mnie są <laughs> dosyć widoczne i nad nimi pracuję, ale dzięki temu, że nad nimi pracuję, to stają się i są zdecydowanie mniej widoczne. Kurze łapki pojawiają się pod wpływem stresu, pod wpływem zmęczenia, z wiekiem bowiem skóra staje się mniej elastyczna i niestety te zmarszczki stają się bardziej widoczne. Ale nic straconego, ponieważ odpowiednio dobranymi ćwiczeniami jogi twarzy można skutecznie te zmarszczki eliminować. Tak, dokładnie, można je sobie wyćwiczyć, tak jak ćwiczymy ciało i stają się one zdecydowanie mniej widoczne. I na początek taka bardzo ważna uwaga, ponieważ często zadajecie mi takie pytanie, a czy w wieku 60, czy w wieku 70, 80 lat jest sens wykonywania tych ćwiczeń? Oczywiście, że jest, zawsze jest sens, więc wiek tutaj nie gra roli. Oczywiście im szybciej zaczniemy wykonywać ćwiczenia jogi twarzy, tym efekty będą lepsze, ale absolutnie żadnej górnej granicy wieku tutaj nie ma. Także każda z pań czy z panów, bo to nie jest zależne od płci, może wykonywać te ćwiczenia i wykonywane systematycznie, czyli tak na przykład 3-4 razy w tygodniu, przyniosą naprawdę cudowne, cudowne efekty. Gotowi? A zatem zaczynamy. Przed przystąpieniem do ćwiczeń najpierw się zrelaksujmy, odpuśćmy całe napięcie z ciała. Uśmiechnijmy się do siebie, do swojego wnętrza, do swojej duszy. I tak kilka chwil błogo sobie kontemplujmy. To jest ważne, ponieważ odpuszczamy napięcie z twarzy, rozluźniamy mięśnie i ćwiczenia będą bardziej, bardziej skuteczne. Wiem, że wiele osób nie ma na to czasu, ale pamiętajcie, że ten czas, który dajemy sobie, jest naprawdę bardzo, bardzo ważny I dzięki temu żyje nam się lepiej, jesteśmy bardziej zrelaksowani, zdrowi i piękniejsi. Także niech motywacją Waszą będzie to, że działacie dla własnego dobra, spokoju, w ciszy i z pozytywnym nastawieniem co do efektów. Bowiem jeżeli zanegujecie działanie tych ćwiczeń, no to niestety mogą one Wam nie pomóc. Wszystko tkwi w głowie. Także pozytywne nastawienie, nastawiajmy się na super efekty. To wszystko działa, ale musimy również przełamać się wewnętrznie. I teraz po takiej krótkiej kontemplacji, po takim krótkim przekonaniu własnej osoby, że to jest dla naszego dobra i że to cudownie zadziała na nasz wygląd, na naszą psychikę, na nasze życie, zmieni nasze życie, bowiem jeżeli będziemy się czuć pięknie, to nasze życie będzie lepsze. I teraz nakładamy sobie jakiś olej czy masełko. Ja użyję sobie masełko z oliwek. Rozcieram dokładnie w dłoniach i nanoszę na twarz. Delikatnie na całą twarz. Niech ten rytuał będzie dla nas przyjemnością, relaksem, odskocznią od obowiązków dnia codziennego. Masełko nałożone i teraz trzymamy palcem jednej ręki wewnętrzny kącik oka i delikatnie przesuwamy fałd skóry w kierunku zewnętrznego kącika oka, czyli robimy niejako taki masaż limfatyczny. Tkanki zostają lepiej ukrwione. W ten sposób działamy na zwiększenie produkcji kolagenu, który odpowiada za sprężystość i elastyczność naszej skóry. Kilka razy i drugie oczko.
Teraz delikatnie opłukujemy te obszary newralgiczne, w których pojawiają się kurze łapki. I zobaczcie, tylko te dwa ruchy już dają znać o sobie w postaci rozluźnienia tej okolicy i relaksu. I teraz pierwsze ćwiczenie, czyli otwieramy szeroko oczy i mocno zamykamy, ale przy tym trzymamy tutaj palcami, żeby jak będziemy mocno zamykać, nie mrużyć tej okolicy. Czyli wykonamy sobie 10 takich powtórzeń. Ja będę liczyła. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I teraz nadal trzymamy, teraz będzie drugie ćwiczenie, nadal trzymamy mocno te kąciki oczu i mrugamy szybko 10 razy, 10-15 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i 15. O! I mamy wykonane kolejne ćwiczenie. To ćwiczenie wzmacnia mięśnie wokół oczu. A jeżeli mamy mocniejsze mięśnie, no to wiadomo, że skóra na tych mięśniach jest lepiej napięta, ładnie się trzyma i nie powstają zmarszczki. Jest tutaj właśnie ważne, żeby wyćwiczyć mięśnie oraz dodatkowo je rozluźnić. Masaże pozwalają rozluźnić te mięśnie, a ćwiczenia je wzmacniają. Także jest to taki duet, który naprawdę czyni bardzo dużo dobrego naszym oczkom. Kolejne ćwiczenie jest dosyć trudne. Również przykładamy tutaj palce i te paluszki kładziemy na środkowej części poduszeczek pod oczami i podnosimy te powieki dolne do góry. I zobaczcie, jak działa cały aparat mięśniowy wokół oczu. I to ćwiczenie nie tylko działa na zmarszczki, te tutaj kurze łapki, ale również jest znakomite na worki pod oczami. Zobaczcie, bo tutaj pracujemy również dolną powieką i to ćwiczenie również uwzględniłam w innym z moich filmów dotyczących usuwania worków pod oczami, ale ono również świetnie właśnie działa na kurze łapki. Także patrzymy w górę i podnosimy tą dolną powiekę, a tymi palcami zapobiegamy tutaj wznoszeniu się tej dolnej powieki. Mam nadzieję, że to będzie jasne. Jeżeli byście nie rozumieli tego ćwiczenia, to piszcie w komentarzach, ja będę dokładnie wyjaśniać, ale myślę, że jasno je przedstawiłam. Także trzymamy tutaj palce, tutaj mocno też zapieramy sobie tymi paluszkami i podnosimy do góry powiekę. I zobaczycie, jak cały ten obszar tutaj pracuje i również właśnie te kąciki oczu, gdzie tworzą się zmarszczki pod oczami. I wykonamy sobie 10 takich ćwiczeń, licząc do 3, czyli pozostajemy w tym ruchu przez 3 sekundy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9 i 10. I mamy. Teraz możemy sobie delikatnie poklepać kąciki oczu po tym ćwiczeniu, bo to jest dosyć wymagające ćwiczenie, więc teraz sobie rozluźnimy mięśnie wokół oczu. Teraz będziemy rozmasowywać nasze kurze łapki, czyli chwytamy palcami górną część i dolną i rozciągamy w ten sposób. I również wykonamy sobie kilka tutaj takich ruchów. Wspaniale to działa, naprawdę wspaniale, jak żelazko na kurze łapki. I drugie oko.
I ponownie delikatnie oklepujemy po ćwiczeniu, żeby te mięśnie rozluźnić. I mamy wykonane kolejne ćwiczenie. Bardzo fajną taktyką jest delikatne podszczypywanie. Nie jest to proste, bowiem tutaj jest malutko skóry, ale możemy troszeczkę zmrużyć oko i delikatnie podszczypywać te okolice. To wspomaga ukrwienie, ujędrnia skórę i również rozprasowuje już istniejące zmarszczki. W ten sposób i w ten sposób, czyli w pionie i w poziomie. Nie jest to łatwe, bo tutaj trzeba uchwycić skórę, ale naprawdę niesamowicie skuteczne. I tak troszeczkę sobie tutaj podszczypujemy. I kolejne oczko. Na pewno trudniej będzie paniom, które mają długie paznokcie, ale można złapać w ten sposób. Tak, nie tak, tylko tak. O, mi jest też łatwiej, bo też nie mam krótkich tak bardzo paznokci, więc tym ruchem mi jest łatwiej. I po tym masażu okolice mogą być czerwone, dlatego sobie tutaj nanosimy masełko, żeby zbyt mocno tych obszarów nie podrażnić. Oczywiście można spróbować również na sucho, ale taki masaż na sucho polecam osobom już bardziej zaawansowanym, które mają wyczucie i które wiedzą, na ile mogą sobie pozwolić w kwestii właśnie masowania tych okolic, bo one są bardzo delikatne. Jeżeli nie macie jeszcze wyczucia i będziecie robić taki masaż Bez tego wyczucia, no to możecie zrobić sobie krzywdę i mogą pojawić się jakieś krwiaki, takie czerwone placki i mogą one utrzymywać się nawet kilka dni. Także na początek, jeżeli nie macie wyczucia, róbcie to na masełko. Potem, jak już nabędziecie wprawy, to możecie spróbować sobie na sucho, bo na sucho łatwiej złapać skórę i można ją mocniej tutaj pomanewrować. No ale to już dla osób bardziej zaawansowanych. Na początek radzę jednak to masełko. Potem można sobie pozwolić już na taki większy hardcore. I teraz na koniec ponownie się relaksujemy, zamykamy oczy, odpuszczamy wszystko, co nam nie służy, rozluźniamy mięśnie i cieszymy się wykonaną techniką, odpoczywamy i w głowie zasiewamy sobie takie ziarno, że nie mamy już kurzych łapek, wyobrażamy siebie bez kurzych łapek, wyglądające pięknie, zdrowo. I tego oczywiście Wam życzę. Naprawdę w tym wszystkim bardzo ważne jest przekonanie, bardzo ważna jest psychika, bowiem wyobraźcie sobie, że często spotykam się z takimi komentarzami, a to nie działa, a to tamto, a to siamto. A to chodzi właśnie o nasze pozytywne nastawienie. Jeżeli będziemy w to wierzyć, wiara góry przenosi. Ale to też nie jest kwestia wiary, no bo wiadomo, że skóra, o którą dbamy, zdecydowanie lepiej wygląda niż jeżeli machniemy ręką i powiemy starość nie radość, starzejemy się, koniec, po prostu taki los, taka kolej rzeczy. Wcale nie, wcale się na to nie zgadzajmy, bo jeżeli dopuścimy do siebie zgodę na starzenie się, no to niestety to się stanie. A jeżeli nie, jeżeli będziemy wiecznie młode, będziemy się czuć młodo, tak właśnie będzie. Dziękuję Wam za udział w tym filmie i pamiętajcie, że systematyczne wykonywanie tych ćwiczeń, tych masaży naprawdę pozwala zminimalizować widoczność kurzych łapek, a nawet je cofnąć. Ważne, aby wykonywać te ćwiczenia systematycznie i po prostu dać sobie szansę i uwierzyć w to. Jeżeli natomiast chcecie więcej ćwiczeń, chcecie więcej masaży, więcej informacji, to przygotowałam bardzo obszerny kurs odmładzająca joga twarzy i kursu są różne warianty. Jest cały kompletny kurs na wszystkie części twarzy, ale również można Zakupić kurs na dany problem, na dany obszar, na przykład na usta, na oczy, na czoło, na policzki, na chomicze worki, na szyję czy na podbródek. Także serdecznie zapraszam, bo jest to naprawdę bardzo fajna sprawa. Oprócz tego, że piękniejemy z dnia na dzień, to dodatkowo się relaksujemy. Takie dwa w jednym.